dwunastego lipca prawie dwadzieścia milionów Polaków wybierało prezydenta Polski. W drugiej turze zmierzyli się Andrzej Duda i Rafał Trzaskowski. Głosy podzieliły się niemalże na połowę, a linia poparcia kandydatów podzieliła Polskę na pół. Zachód dla Trzaskowskiego, wschód dla Dudy. Zdecydowało około pięciuset tysięcy głosów. Na kolejnych pięć lat prezydentem Polski będzie Andrzej Duda. Drugą turę wyborów prezydenckich w Lesznie zdecydowanie wygrał Rafał Trzaskowski, wygrywając we wszystkich trzydziestu czterech obwodowych komisjach wyborczych. Jednak na stronie P K W widniała informacja, że przegrał w jednej, numer siedem, mieszczącej się w klubie Kwadrat. Zakończył się nabór do szkół ponadpodstawowych. Leszczyńskie szkoły jako pierwszy wybór wskazało tysiąc sześćset trzydziestu trzech absolwentów klas ósmych. Czas wakacyjnych wyjazdów to również okres żniw dla włamywaczy. Policja przypomina o zasadach, które pozwolą uchronić się przed przykrą niespodzianką, jaka może nas czekać po powrocie z urlopu. Wszystko w ramach kampanii Stop włamaniom do domów. Leszczyński Park Hermana zmienił swoje oblicze i jest w końcu dostępny dla mieszkańców. Remont parku pochłonął prawie milion złotych. Kolejne z rzędu zwycięstwo odniosły leszczyńskie byki. P G G R O F Rybnik nie miał szans w starciu z mistrzem Polski i przegrał trzydzieści cztery do pięćdziesięciu sześciu.